Jeszcze gruby nie siedzisz w tej bańce. Tak mi się tam nie chce włazić dzisiaj.
Wy się pakujecie pierwsi. No, zawieź tak od góry właśnie. O, ale fajnie ludzie widać.
I 20% straty poszedł.
A, już sprzedany. Właź.
To co, sam? Boisz się?
Ty <laughs> dzisiaj nie wchodzisz.
Nie wchodzisz dzisiaj?
Wejdź do domu sam. Ja sobie pomyślał, żeby do takiej zimnej wody, chociaż się powypaczały te deski. Dziury się porobiły.
Dobra, Łukasz. Skocz. Widzę, że ci się nie chce.
Dzisiaj topless.
Będą lajki wtedy, jak będziesz na golasie.
Full topless. Dupa, cycki i będą lajki. Ale gruby, że skok zrobił.
O, bo się wylewa tam.
To zimniejsza się nie zalewem. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Nie, jest spoko.
Gruby, co ty gadasz? Starczy? Ja to dzisiaj chwilę, bo nie mam dzisiaj weny twórczej na siedzenie w tym lodzie. Powiedzmy leczniczo 3 minuty. <laughs>
-1. Ulala.
A, Mariusz, przejedziesz? Przejedziesz.
Dobra, dobra, dobra.
Możesz stanąć obok nawet, jak chcesz.
Zostawiłeś kluczyki?
Włącz nagrywanie.
Tam gdzie Rafałek staje. Jak Bóg da dzisiaj.
Tak.
Nie, już jest. No wiecie, chujowy dzień dzisiaj.
No to nie ma reguły, no to jest, wiesz, raz wytrzymasz 7 minut, raz 5. Zależy od organizmu.
Na spół. Zawsze tam dzwoni. Z jakaś paruwa.
Gdzie? Paczkowski.
Albo Pączkowski.
A, Paczkowski.
Pączkowski.
Możesz go pozdrowić na filmiku. <laughs>
Teraz spierdalaj, gdzie wydzwaniasz w tej godzinie. Po 18. Prawie trójeczkę, to piątkę, żeby się nie wymrozić dzisiaj.
Piątkę siedzicie?
Tak.
O kur...
Nie, nie jest, znaczy jest spoko.
Nie czuć tak?
Jest gruby słony, bo tu jest 10 kilo soli nawalone. Ale jest różnica ta woda, ta na zalewie. I mniejsza, tylko że ostatnio był ten prąd.
Wiatr ochładza.
Wiatr był duży, to też było inaczej. No, prawie 4 minutki.
Zanurzenie 2?
Bez szaleństwa. Ja takie jedno długie. Ja wolę długo. <laughs> Tamten też był dobry na tej grupie, co pływał, nie? Jeszcze tak kobieta by na zasadzie wpierdał. Dawaj, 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 dasz radę, kurwa. Kurwa, pod lodem bez zabezpieczenia. Ja pierdolę, trzeba być zjebany.
Coraz więcej głupków, nie?
No.
Jeszcze sekund i zanurzenie, resecik.
Żebyś wypłynął później, kurwa, ja cię, kurwa, nie wiem, czy stąd wyciągnę po tym. Przy takiej masie, kurwa, to cię stąd wyciągnie.
Zajebę banią.
Takiego klocka. Dobra, można nużyć.
Trzy szybkie.
Wyszedł już? Nie, ja siedzi.
Ale smaży beret.
Gruby, gdzie się pchasz?
No powoli, nie śpieszy mi się. Jestem lepiej już przygotowany do... W sensie chodzi mi o dłonie.
Ręczniczy.
<laughs> Nie ma ręczniczka.
Ale i tak jest zimno.
Nie, jest, różnica na pewno jest.
Trochę grabie mi zgrabiały.
Fajne, o, od razu jest obudzenie. Kurwa, te resety to jest coś pięknego, nie?
Co to
Widziałeś, jaki byłeś przed chwilą?
Powiem ci, jak mi się spać chciało po robocie, to już mi się odechciało.
Taki nie? No.
Stary, czy u ciebie występuje ginekomastia? Czy mi się wydaje?
Chyba u was.
<laughs> Bo te wentylki, <laughs> kurde, takie się trochę duże zrobiły.
U mnie futerko zasłania.
Czego tak stękasz?
No nie ma takiej tragedii.
Nie, mega przeczuję.
Jak było wtedy, pamiętasz, stary, jak wchodziliśmy?
O, była zimniejsza.
<laughs> Nie ukręć tego.
Słuchaj, ale...
To nie śruba, nie ukręć tego.
Ale wtedy było ten... Wtedy było z -5.
Ty, ale czuję się wzmocniony po tym ostatnim wejściu.
Taka piąteczka to dzisiaj była ani nie męcząca tak bardzo.
7 bez bym...
Ale ja bym się umęczył dzisiaj. Dzisiaj to nie był dzień.
Na 7?
Nie wiadomo jaki siedzi.
No właśnie widzę, że kiepsko z tobą dzisiaj.
Co jest z tym Rafałkiem? Czemu on kurde się nie stawił?
Pizduję jak zawsze teraz. Zagrzałeś.
Ciepło jest.
-1.
Ten plastik od spodu podgrzewa mocno. Tak czujesz na stopach to w ogóle tak jakbym, nie wiem, miał neopreny założone.
Ja wtedy jak nie
<laughs>
No bo masz, kurwa, neopreny na
wchodziliście...
Nie mam, nie morsujemy w neoprenach ani w rękawiczkach.
sobie.
Nie wiem, 2 minuty chyba myślałem, że zdechnę.
Ręce pod wodę. Jak wtedy wchodziliśmy, też było zimno jak cholera.
Ale wtedy było jeszcze, powiem ci.
Ja to nie wiem, kurde.
To taki lód był jeszcze na dole, nie gruby.
Albo wiesz co, może tak człowiek nie był przyzwyczajony do tego zimna jeszcze wtedy, wiesz. Bo teraz to już zima jest trochę przemorsowane, nie? No teraz fajnie się czuję. 3 minuty, trochę grabieją rzeczywiście łapy, ale jest spoko. Im lżej dokręcisz, tym wtedy możesz łatwiej, wiesz.
Stary, ubierz się, kurwa.
Co się tak trzęsiesz?
Ubierz się.
Gruby. O.
Ale fajne, fajne uczucie, naprawdę, no.
Nie, pobudzające mocno już dzisiaj.
Komfort, słuchajcie, komfort jest. Komfort w dyskomforcie. Komfort.
Przyjemnie to jest po wyjściu z wody, no.
W biankach.
5:30. By siedział i siedział tak naprawdę.
Nurkuj.
A, właśnie. <laughs> Zapomniałem o nurkowaniu.
Jeszcze nurkowanie. Nie, nawet głowa dzisiaj też okej nie było. Jakiś ten.
Głowa nie jest pusta. Całkiem ładna jesteś. Naturalna rączka.
Trochę się rozszerzyły te dechy, muszę przekablować. Trochę, żeby się klapa zamknęła.
O kurwa. O Jezu, jakie zgrabiałe.
Ostatnio dziś nie mam weny twórczej na to. Jeszcze będę musiał przehebulować to. Ja czym GoProcha se kupię.
Chuj ci w oko, Rafałek, wiesz?
<laughs> Da, do kamery. Gdyby ładnie go pozdrów. Idę teraz muszę dzisiaj nóżki przegolić.
Co musisz?
<laughs> Przestrzyc.
Ten pyszny sok będziesz robił, ten zdrowy, tak?
Już zrobiony wczoraj.
No i pomorsowany dzisiaj.
Ale wyciągasz, tak?
Rafałek, będziesz przepraszał znowu.